Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się autobusowi, który przez wielu z Was może być kojarzony z wyjazdem na wakacje albo w dalsze podróże. Mowa dokładniej o Jelczu 043, czyli kultowym ogórku. Opowiem Wam jego historię i kilka ciekawostek z nim związanych. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy jechaliście kiedykolwiek Jelczem 043 oraz jak wspominacie tę podróż. Następnie wraz z partnerem dzisiejszego odcinka, czyli marką De Agostini, zaczniemy składanie własnego ogórka. Zapraszam na odcinek. Produkcja autobusów Jelcz 043 była bezpośrednim efektem jednej z najważniejszych decyzji licencyjnych w historii polskiej motoryzacji powojennej. W grudniu 1958 roku Polska zawarła umowę licencyjną z Czechosłowacją na wytwarzanie autobusów międzymiastowych opartych na konstrukcji Skody 706 RTO. Był to moment przełomowy. Kraj pilnie potrzebował nowoczesnych, pojemnych i trwałych autobusów zdolnych obsłużyć dynamicznie rozwijający się transport publiczny. Autobus Skoda 706 RTO wyróżniał się jak na swoje czasy bardzo nowoczesną sylwetką. Obłe kształty nadwozia, panoramiczne szyby oraz charakterystyczny przód nadawały mu futurystyczny jak na tamte czasy wygląd, który bardzo szybko przyciągnął uwagę. Konstrukcja pojazdu umożliwiała przewóz około 50 pasażerów siedzących oraz dwóch osób z obsługi. Co istotne, autobus został zaprojektowany z myślą o trudnych warunkach eksploatacyjnych, jakie wówczas panowały w Europie Środkowo-Wschodniej. Charakteryzował się wysoką trwałością i niezawodnością, co w realiach tamtego okresu miało naprawdę ogromne znaczenie. Licencja nie ograniczała się jedynie do zgody na produkcję gotowego pojazdu. Strona czechosłowacka zobowiązała się do szerokiego transferu technologii i know-how. Obejmowało to przekazanie pełnej dokumentacji konstrukcyjnej i technologicznej oraz szkolenie polskich inżynierów i robotników w zakładach Karosa w Wysokim Mycie, a także dostawy oprzyrządowania montażowo-spawalniczego. Dodatkowo zapewniono dostarczenie pierwszej partii kompletnych autobusów Skoda RTO produkowanych w Libercu przez zakłady Lias oraz zestawów części kooperacyjnych niezbędnych do uruchomienia produkcji w Polsce. Dzięki temu Jelcz stał się swoistym poligonem doświadczalnym dla krajowego przemysłu autobusowego. Na bazie konstrukcji czechosłowackiej stopniowo zdobywano doświadczenie, wprowadzając poprawki i modyfikacje dostosowane do realiów produkcji wielkoseryjnej oraz polskich warunków drogowych. Inżynierowie i technolodzy korzystali z tej licencji nie tylko jako gotowego rozwiązania, ale także jako punktu wyjścia do rozwoju własnych kompetencji konstrukcyjnych. Pierwsze autobusy Jelcz Karosa 043 w wersji międzymiastowej powstały początkowo z dużym udziałem podzespołów dostarczanych z Czechosłowacji. Części nadwozia trafiały do Jelcza z zakładów Karosa, co pozwalało na stopniowe uruchamianie kolejnych etapów produkcji. Już w 1960 roku z taśm montażowych zjechało około 100 egzemplarzy tych pojazdów.
W kolejnych latach liczba produkowanych autobusów systematycznie rosła, a Jelcz 043 stał się jednym z podstawowych środków transportu międzymiastowego w Polsce. Produkcja trwała nieprzerywanie do 1985 roku, a w tym czasie wprowadzono liczne zmiany konstrukcyjne. Modyfikacje dotyczyły zarówno elementów zewnętrznych, jak i wyposażenia wnętrza. Z biegiem lat zmieniano m.in. wielkość przedniej osłony chłodnicy, upraszczano detale nadwozia, a w późniejszym okresie zmodyfikowano także kierunkowskazy i reflektory, dostosowując je do obowiązujących przepisów. W wielu wersjach zrezygnowano z dodatkowych świateł przeciwmgłowych montowanych początkowo w przednim zderzaku. Równie istotne zmiany zachodziły we wnętrzu autobusu. Zmieniano konstrukcję foteli pasażerskich, ich rozmieszczenie oraz detale wykończeniowe, poprawiając ergonomię i komfort podróżnych. Choć zasadnicza bryła i charakterystyczna sylwetka pojazdu pozostały niezmienne, Jelcz 043 ewoluował wraz z potrzebami przewoźników i pasażerów. Autobus ten stał się symbolem polskiego transportu zbiorowego drugiej połowy XX wieku. Dla wielu osób był pierwszym środkiem dalekobieżnej podróży, kojarzonym z wakacyjnymi wyjazdami, szkolnymi wycieczkami czy codziennymi dojazdami do pracy. Jelcz 043 nie był konstrukcją idealną, ale jego trwałość, prostota i zdolność do pracy w trudnych warunkach sprawiły, że zapisał się na trwale w historii polskiej motoryzacji. Licencja na Skodę 706 RTO okazała się więc nie tylko rozwiązaniem doraźnego problemu transportowego, ale także impulsem rozwojowym dla całego przemysłu autobusowego w Polsce. Dzięki niej Jelcz zdobył kompetencje, które w kolejnych latach pozwoliły na opracowanie własnej konstrukcji i dalszy rozwój krajowej produkcji pojazdów użytkowych. Przygotowałem dla Was również trzy ciekawostki związane z tym modelem. Pierwsza dotyczy tego, że często autobus ten można było spotkać z przyczepą P01, która miała na celu zwiększenie przestrzeni pasażerskiej, jeżeli była taka potrzeba, a gdy autobus miał za zadanie przewieźć mniejszą grupę osób, taką przyczepę można było po prostu odczepić. Aktualnie przewóz pasażerów w przyczepach w Polsce nie jest dozwolony. Kolejną ciekawostką jest kolorystyka. Zazwyczaj Jelcze 043 spotkać można było w niebiesko-białym malowaniu, nieco rzadziej w zielonym czy czerwonym. Niektóre autobusy posiadały też indywidualne malowania na życzenie klientów. Trzecią ciekawostką, jaką dla Was przygotowałem, jest fakt, że Jelcze 043, czyli odmiana na dłuższe trasy, miały o wiele lżejsze życie niż wersje miejskie 272 MEX, dzięki czemu zachowało się ich znacznie więcej w o wiele lepszym stanie. Wpływ na to miał fakt m.in. lżejszej charakterystyki pracy w trasie, czy też mniejszego przemiału pasażerów.
A teraz i Wy takiego Jelcza możecie złożyć u siebie w domu. De Agostini prezentuje Jelcz 043 Build Up w skali 1:12, wyjątkową kolekcję dla wszystkich, którzy chcą nie tylko oglądać model, ale zbudować go własnymi rękami. To nie jest gotowy egzemplarz wyjęty z pudełka, lecz projekt do samodzielnego złożenia, który prowadzi krok po kroku przez proces powstawania jednego z najbardziej kultowych pojazdów w historii polskiego transportu. Skala 1:12 sprawia, że jest to naprawdę duży model. Po złożeniu ma około 90 cm długości. W konstrukcji wykorzystano metal oraz wysokiej jakości elementy plastikowe, a całość wyposażono w liczne funkcjonalne detale, takie jak otwierane drzwi, ruchome koła, podświetlane reflektory oraz realistycznie odwzorowane wnętrze. To model, który robi wrażenie zarówno z bliska, jak i jako gotowy eksponat. Kolekcja została zaprojektowana tak, aby była dostępna zarówno dla początkujących, jak i dla doświadczonych modelarzy. Nie wymaga specjalistycznej wiedzy ani wcześniejszego doświadczenia. Proces składania jest przemyślany i przystępny, a jednocześnie wystarczająco angażujący, by dać prawdziwą przyjemność z budowy. Zobaczmy, co znajduje się w przesyłce. Mamy tutaj części, z których powstanie nasz autobus. Tutaj akurat grill naszego majestatycznego Jelcza. Następnie mamy oponę wraz z felgą i pisma, które pozwolą nam lepiej zrozumieć historię tego autobusu oraz ogólnie komunikacji miejskiej w tych czasach wraz z instrukcją składania naszego modelu. No dobrze, więc zacznijmy od odpakowania naszej pierwszej części, czyli grilla naszego ogórka. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o samą część, to w ręce już czuję, że to naprawdę waży, a cały autobus może ważyć i kilkanaście kilogramów, ale to dobrze, oznacza, że jest to jakościowe i naprawdę wytrzymałe. Jeżeli chodzi o grill, to wygląda on w następujący sposób. Postaram się go tutaj pokazać. Mamy tutaj napis Jelcz, charakterystyczny dla autobusów, które były składane w naszym kraju. Ok, jeżeli chodzi o mniejsze elementy, mam nadzieję, że to widać w kamerze. Mamy tutaj klapkę, docisk klapki oraz listwę ozdobną, którą będziemy montować na przodzie autobusu. Po montażu grilla na wcisk oraz przykręcenia klapki możemy przejść do umieszczenia bardzo ważnego detalu, a mianowicie logo Skody. I tak prezentuje się przód autobusu z zamontowanym logo. A my przechodzimy do kolejnego elementu, czyli przedniej opony. No i dobrze, mamy opony. Tutaj jest taki mały w ogóle detal, nie wiem, czy to będzie widać, 100 mil Olsztyn, czyli nasze polskie opony. Sama część troszkę waży, tak więc też jest naprawdę fajnie wykonana. I następnie mamy części felgi. To jest wykonane z metalu, tak więc też również bardzo fajna jakościowa część. Złóżmy sobie tą oponę, zobaczmy, jak to wygląda w naszym poradniku.
Po montażu piasty we wnętrzu koła dokręcamy śrubki i nasze przednie koło jest już gotowe. Złożone części dają naprawdę dużo satysfakcji, a sam proces jest przyjemny i relaksujący. Przyznam szczerze, że nie jest to moja pierwsza styczność z marką De Agostini. Poza dzisiejszą współpracą, z której się bardzo cieszę, kolekcjonuję również inne serie modeli i zawsze jestem pod wrażeniem jakości i szczegółów w każdym modelu. Zachęcam Was do zbudowania własnego autobusu. Skorzystajcie z linku w opisie i wraz ze mną rozpocznijcie piękną przygodę budowy Jelcza 043 w skali 1:12. Powodzenia!